Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie z gnojówką. Stwierdziłem, że nie będziemy robić gnojówki i siewu słonecznika, bo siew słonecznika nowym siewnikiem zrobimy sobie w kolejnym odcineczku, czyli już w sobotę? W sobotę, tak, jeśli się nie mylę. Więc tak, i lecimy sobie na pole numer 31, bo tam musimy sobie rozlać gnojowicę. I w kolejnym odcinku kupujemy sobie siewnik i lecimy z siewami tutaj słonecznika. Czekajcie, muszę sobie ustawić GPS-a. Dobra. I lecimy. Więc tak, no tutaj jeszcze mamy te kamienie, ale już myślę, że po tym sezonie pewnie będzie orka tutaj, więc zajmiemy się tymi kamieniami w końcu. Robimy tutaj, pasuje nam kupić tę kukurydzę gdzieś, ale nie wiem właśnie za bardzo, gdzie, nie ma na razie nie wiem, gdzie będzie kukurydza. Jeśli się uda, no to fajnie by było. No nie wiadomo, czy nam się uda zakupić tę kukurydzę, czy będzie na jakimś polu osiągalnym w cenie dla nas. Bo póki co nic nie wiadomo jeszcze. Na pewno w następnym odcinku lecimy sobie z siewami i będziemy lecieć z dalszą częścią siewów. Bo jeszcze trochę tych siewów nam zostało. Wiecie, przestawmy jeszcze troszkę. Dobra, i lecimy. Myślę, że w miarę powinniśmy się obrobić tutaj z tym rozlewaniem. Muszę te całe pole nawieźć. No mamy gnojówki bardzo dużo, więc raczej te pole bez problemu powinniśmy nawieźć i jeszcze na inne powinno nam starczyć. No jeśli nie, to zawsze mamy coś jeszcze obornika. No to pole jest akurat ogromne, więc tu może pójść dosyć dużo. No ale dlatego właśnie się nie przejmuję, bo kupujemy teraz siewnik ten punktowy z agregatem uprawowo-siewnym. Aha, właśnie, jeszcze pracownika tam miałem łączyć na kamienie. No ale to jak już wyleję tą beczkę, to pójdę sobie, włączę jeszcze pracownika na kamienie, bo tam nie skończyłem jeszcze tym John Deere'kiem. Miałem popracować John Deere'kiem, ale on jest troszkę wolniejszy od tego, a jednak mi na czasie zależy, bo przejazdy dużo, dużo czasu zajmują, więc no niestety tak to wygląda. Dobra, tu pracownik, a my lecimy sobie dalej. No tu akurat to pole na wieś to zejdzie nam chwilę. Dlatego też będę musiał zmieniać powoli Będziemy musieli powoli zmieniać sobie sprzęty na lepsze. Ej. Ten ciągnik ma strasznie mocny skręt, szybki taki skręt. Właśnie jeden ciągnik wolniutko skręca, a drugi ciągnik okrutnie szybko skręca i ciężko jest to wyczuć tak naprawdę. No fajna była kierownica, ale no nie używałem jej, więc ją sprzedałem. I właśnie teraz by się przydała tak naprawdę. No ale może jeszcze kiedyś się kupi. Może wyjdzie jakaś fajna kierownica dedykowana do farminga. Zobaczymy. No bo widzicie, tu u świń mieliśmy pełniutkie. No więc musimy wywieźć tę gnojówkę. Będę musiał na pewno ten zbiornik na gnojowicę postawić, bo widzicie, no od sezonu do sezonu mi nie styka, żeby gnojowica się zmieściła, więc no nie ma wyjścia, trzeba będzie zakupić. Jechałem na oponę troszkę, ale to nic. Kurde, musimy jechać tam na drugi koniec, żeby to dolać do końca. Powiem wam, że jedną beczką nie wiem, czy zrobimy dwa paski, no ale najpierw sobie pojadę w tę stronę. Tyle, że te paski się będą skracać, bo lecimy od tej strony, więc one będą się troszkę skracać. To powinno nam wystarczać później już na dwa paski. No teraz nie wiem, czy półtora zrobimy. No ale też jest szeroko rozlewana gnojowica, więc to jest dobrze. Oczywiście Was zachęcam do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania. Mam nadzieję, że odcinki się podobają. Więc tak, no w kolejnym odcinku zasiejemy ten słonecznik i zastanawiam się nad co w następne siać, bo będziemy mieli do siania soję, kukurydzę, no ale kukurydzy nie możemy zasiać, bo nie mamy gdzie. No i w sumie jak zasiejemy soję, a i soję i sorgo będziemy mieli do siewu, więc te dwie rzeczy sobie zasiejemy i to by był koniec naszych siewów tak naprawdę, bo zostanie nam zasiać, zakupić te pole z kukurydzą, jeśli będzie gdzieś kukurydza, na polu osiągalnym dla nas oczywiście, bo nie wszystkie pola będą osiągalne dla nas, więc będę musiał pokombinować i pomyśleć, no pasuje mi tą kukurydzę mieć dla świn tak naprawdę, bo kiszonki powinno nam styknąć, bo mamy dosyć dużo jeszcze kiszonki, dopiero jeden paszowóz chyba umieszaliśmy z tej kiszonki. No mamy jeszcze Czekajcie, nie wiem, czy tu nie było. Nie, nie wyświetla tutaj, ile mamy w silosie. I szkoda właśnie. Słoma gdzie to jest? Nie wiem. Czekajcie. A właśnie. Bo weszła ta nowa aktualizacja i będę chciał ją z tej aktualizacji zakupić ten skład na palety i na bele. Na pewno skład na palety sobie kupię, bo mamy tych rodzajów z palet, no, z rodzajów plonów bardzo dużo, bo mamy i pomidory, i jajka, wełnę, oleje, więc to będzie dla mnie bardzo wygodne, bo wybieram sobie po prostu, który chcę rodzaj i sprzedaję. Więc będę mógł ładować wszystko na przyczepę, zawozić do naszego składu, a później sobie co będę potrzebował, to będę wybierał. Więc to by było bardzo fajne i prawdopodobnie postawimy to w miejscu, co są tutaj bele postawione, to w tym miejscu bym sobie chciał postawić ten magazyn, choć nie wiem, czy mi się tu zmieści, no ale może uda się go tu zmieścić jakoś. I byśmy właśnie zaczęli składować to tak, żeby było wygodnie. Nie wiem, czy wyrobię z kasą w tym sezonie, no ale może się uda jakoś obrobić z kasą w tym sezonie i byśmy może postawili go, bo mamy, jakby nie patrzeć, troszkę rodzajów tych palet i właśnie to jest troszkę problematyczne, wam powiem szczerze, że żeby to wszystko no muszę powolutku ładować i w ogóle, żeby było tak jak należy porobione. No możemy zawsze można sobie ułatwić troszkę rozgrywkę. Wtedy mogę przejechać przez całą farmę, załadować wszystko, co jest wyprodukowane, no i wrzucić do magazynu, one się posegregują. A później sobie wyjmę je po prostu z magazynu i jest gotowe i mogę sprzedawać. Więc to by było bardzo fajne. Nie wiem, czy nam się to akurat uda, ale fajnie by było, jakby się udało. Dobra, zapomniałem wyłączyć. 57%. No nie dojedziemy pewnie tego paska, ale coraz krótsze są, więc na pewno nie przejmuję się, bo mi gnojowice na te pole styknie bez problemu. Bo jeszcze u świń mamy 34, 35 tysięcy litrów prawie. No i tu mamy kolejne 42 tysiące, więc musimy ją wywieźć, bo zaczyna się robić problem z nią. Nie wiem, jak tam z obornikiem, no już mamy 30 tysięcy obornika, no tak łącznie mamy 80 tysięcy prawie tego gnojowicy, więc no musimy ją wywieźć. No i w sumie ja zaoszczędzę też trochę, bo na nawozie nie będę musiał nawozu kupować. No z czasem może ściągnę jakąś fajną małą biogazownię i byśmy zajęli się biogazownią, żeby zarabiać też na gnojowicy, na oborniku, bo można zawozić do biogazowni obornik i gnojowice, więc byśmy mogli zarabiać na tym jeszcze. I zastanawiam się nad postawieniem panelów słonecznych. Bierny dochód codzienny to będzie akurat bardzo, by było bardzo fajne. Jest różnych rodzajów tutaj tych paneli słonecznych, więc jesteśmy w stanie to ogarnąć sobie. I tu gdzie by się zmieściły, by my postawili na przykład tak jak tutaj koło obory można by było postawić, jeśli by jakoś fajnie się zmieściły, to byśmy mogli śmiało postawić, bo jest niewykorzystane miejsce tak naprawdę. A to jakby nie patrzeć, miejsce to pieniądz. Każde, kurde, przełamałem się w złą stronę. Każdy metr naszej ziemi to jest pieniądz nasz, więc kurde, złapię czy nie złapię? Ej, ej, ej. Kurde, nie wiem, gdzie coś mi nie idzie dzisiaj to cofanie. Dobra, ładujemy i lecimy dalej. No raczej nie uda nam się na odcinku całego akurat obwieźć, ale myślę, że w następnym odcinku będzie dosyć fajna akcja z tym sianiem słonecznika. Kurde, miałem powiedzieć kukurydzy. Tutaj mamy zwiezione te siano, więc mamy go dosyć sporo. Na pewno w następnym sezonie nie robimy siana, tylko lecimy wszystko w kiszonkę lub w trawę. Na trawę też troszkę przywiozłem sobie dla owiec, bo mi zostało, nie potrzebowałem tyle aż siana, więc zostawiłem trawę. No jak coś, to najwyżej ją przerobimy, możemy przerobić zawsze w każdej chwili na kiszonkę, więc to nie jest problem. No ale trawę wolę sobie składować więcej, niż żeby mi później brakowało po sezonie. No bo w zimie niestety nie przygotuję sobie kiszonki i musiałbym wtedy kupować. A po co kupować, jak mam możliwość jej wyprodukowania? Więc to nie miałoby sensu najmniejszego. Pomidory tam się już produkują, więc jest wszystko spoko. W miarę ta produkcja nam idzie dobrze. Z wolejarni nie wiem jak tam dalej chyba jest. Tu chyba właśnie nie było nic ruszane, bo nie był przewijany czas, więc trochę, jakby nie patrzeć, trochę tego mamy, więc dlatego muszę też sobie wywieźć to. No ale jak postawimy magazyn, on kosztuje 20 chyba 5 tysięcy, to zostanie nam 125 tysięcy. No i dlatego właśnie się obawiam, że nam braknie na pole, a chcę sobie zakupić kolejne pole, więc poczekam, bo mamy do sprzedania trochę wełny, bo jest jej tam, jak się nie mylę, już chyba 12 palet, albo 10 albo 12 palet, więc no jakby nie patrzeć, też kasa. Świń mamy do sprzedania, bo w kolejnym, w sumie nie, w kolejnym odcinku jeszcze nie będziemy sprzedawać świń, ale za miesiąc i Jedź. Ale za miesiąc już sprzedajemy świnie, bo nie potrzebuję aż tyle kasy na następny miesiąc, a w kwietniu będzie zawsze droższe. Tu mamy 5, 8, to jest 13. Dobrze mówię? Tak, 13 i tutaj mamy 49 sztuk mamy do sprzedania tak naprawdę. Więc jak najbardziej nam się to opłaci. Tym bardziej, że one są wszystkie już po 1000, 1100. To będzie 49 sztuk, no to mamy około 50 tysięcy, więc to nam też da dobry przypływ gotówki. Zobaczymy, jak to będzie. Może się uda nam to z tym obrobić jakoś z kasą, żeby albo szklarnię postawić kolejną, albo jakieś te panele, tak jak mówiłem. No coś będę chciał, na pewno magazyn chcę postawić i jak nam zostanie kasy, to wtedy sobie postawię jeszcze te panele słoneczne albo szklarnię kolejną na, żeby był dochód dodatkowy, bo to jest akurat tanie, a dobrze idzie na tym zarobić. Tutaj ten ciągnik jest tak szybki, że ciężko go okiełznać jednym słowem. Więc tu sobie już pracownik widzę, że skończył chyba. Ja też już powoli będę jeszcze ze 4-5 beczek i będzie gotowe. Tu mamy gnojówki 20 tysięcy już, to nie jest źle. Na pewno może z jedną beczkę wywiozę od krów, żeby nie było u krów pełno. I w sumie mamy chyba 3,5 tysiąca mleka, więc na razie jej sprzedawać nie będziemy. No ale na pewno w kolejnym odcineczku coś sprzedamy. Nie w kolejnym, tylko za dwa odcinki na pewno sprzedamy coś i zarobimy. Bo musimy zarobić trochę, żeby nas było stać później na pole. Bo jakby nie patrzeć, no czy sprzedam, czy nie sprzedam, kredyt trzeba, ten odsetki od kredytu trzeba spłacić niestety. Więc wolę sobie nie pójść na minus. Bo jak jestem na minusie, no to wiadomo, że ani pracownika nie mogę włączyć, a na tym też tracę, jakby nie patrzeć, bo pracownik zarabia na mnie. Jest dużo szybsza praca, no i szybciej idą te odcinki też. Więc ja tu sobie na pewno będę pomagał też pracownikiem. Mam nadzieję, że będzie wszystko w miarę spoko się udawało zrobić i mam nadzieję też, że uda nam się fajnie jakoś rozwinąć to gospodarstwo w miarę możliwie krótkim czasie. Bo już zaczyna się troszkę lepiej rozwijać. Kurde. Nie wiem, wyłączyłem, zamiast włączyć, to wyłączyłem sobie ten GPS-a, nie GPS-a, tylko tempomat i przez to tracę gnojowicę. No myślę, że dwie beczki nam tu wystarczą już. A więc tak, ja się w tym odcinku by to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.